Powiem tak, to jest naprawdę moja rodzina, kocham te psy i nigdy nie porzucę żadnego zwierzaka w potrzebie.
Tak jak ludzie potrzebują po prostu też miłości. Potrzebują w domu, dlatego też tu przychodzimy. Nie?
Zwierzęta są częścią mojego życia. Przede wszystkim. Nie wyobrażam sobie życia bez nich, bez ich obecności, bez przytulania się do nich, to życie byłoby niepełne.
Są dla nas takim całym światem, bez nich nie wyobrażamy sobie życia.
No i na pewno nie oszukają.
Zawsze nie zawiodą, możemy się im zwierzyć.
Nie są zdradliwe.
Są częścią naszego życia.
No oczywiście. My pochodzimy ze wsi, mieszkamy na wsi, także zwierzęta dla nas to codzienność.
Zwierzę to dla mnie to tak, to też jest osoba, to jest dla mnie osoba, no nie powinnam może tak mówić, to jest dla mnie tak jak człowiek, tylko że w zwierzęcej skórze.
It brought them to their knees. Who's gonna know you in the end? Not the finest of these men. So make it right, and don't you forget what it's like to have nothing on your mind. When all the world could touch you, it just takes one. All the world could hold you. If you know love, all the world could touch you.
Jak ja zaczynałam tutaj 4 lata temu przychodzić jako wolontariuszka, to w ogóle tych boksów tego nie było. Była tylko sama tamta część, dlatego pozwalamy sobie ją nazywać starą częścią, a tutaj nową częścią. I w tej starej części jest taki troszkę obóz koncentracyjny, bo tam już są pieski, z których pewnie bardzo duża ilość nie wyjdzie już ze schroniska. One są starsze, niektóre są schorowane. Ludzie nie chcą takich psów. Tutaj właśnie to są boksy interwencyjne i w tych boksach pieski przebywają 2 tygodnie. My przez ten czas obserwujemy, czy nie wykluwa się u nich żadne schorzenie, czy nie ma jakichś różnych objawów chorobowych. Jednocześnie jest to również czas na to, aby właściciel odebrał swojego psa. Zobacz, Wera, mamy nowy nabytek. Podrzucona do schroniska, przywiązana. To jest po prostu taka czasami, ja to mówię, walka z wiatrakami, że uda się wydać na przykład jednego zwierzaka i na to miejsce już musimy się zająć 3 następnymi.
Across the town, we got you. You're calling it a night and saying that you're through. Well, oh, how I loved that time when all you want is just to keep the fight. Oh, you got If fine conditions,
To jest pies tutaj przywieziony, zabrany od właściciela. On się tak strasznie boi, że...
A jak ma na imię?
Nie, Pongo, dostał Pongo. Tu od nas w schronisku. Młody psiak około roku, ale no panika. Nauczymy cię, przyzwyczaimy, no.
my brothers are running free. In the trees of the jungle deep, not too far from that village street, was a bird in a shallow sleep, dreaming of being free.
To jest pierwsza geriatria tak zwana. Chodzi o to, żeby psom zapewnić tutaj jak najbardziej naturalne warunki. Jeśli będzie tutaj więcej zieleni, jeśli będą miały więcej stymulacji węchowej, więcej zajęć takich umysłowych do roboty, to będą się mniej denerwować, będą się skupiały na czymś innym. Natomiast w schronisku problemem jest to, że na przykład w takim zwykłym boksie kilka metrów nie wiem, na 2 metry, dajmy na to, te psy nie mają tam nic. Nie mają żadnej stymulacji. Widzą psy, które są naprzeciwko, które są po bokach. Cały czas się denerwują, więc rodzi się agresja. Naprawdę to są takie drobiazgi, które poprawiają komfort psychiczny psa i to sprawia, że jest im dużo łatwiej tutaj przetrwać. Tym bardziej, że wiele psów w schronisku już niestety zostanie na zawsze, bo nie łudźmy się, że wszystkim psom znajdziemy domy. Tutaj co chwila jakiś pies umiera, w związku z tym prawdopodobnie też część psów, które tutaj widzicie, tutaj po prostu odejdą któregoś dnia. Więc chodzi o to, żeby zapewnić im chociaż odrobinę fajniejsze życie niż mają, po to, żeby coś w tym życiu przeżyły. No bo wiele psów, które odeszło w zwykłych boksach, tak naprawdę nie miały niczego. Nie miały luźnego biegania, nie miały żadnej wolności. Jedyne spacery, jakie w ogóle miały od czasu do czasu, bo trzeba podkreślić, że nie każdy pies wychodzi codziennie na spacer, w zasadzie większość psów nie wychodzi, czyli 24 godziny na dobę siedziały w boksie. I co to jest za życie?
Something so nice in the way we've been spending life, a day at a time, and drinking the night away. Well, I'll still be here when you're older, and I'll still be feeling the same.
And I won't be tired or sober.
Pogryzły się!
And I still know just how you
Aj, stoimy. Stoimy w kolejce, czekamy. To już jest stary pies. To już jest niemłody pies. No był spokojny, ale też nigdy nie był aż tak, jak dzisiaj jest. Garczki, jak rano dawałam jeść, było wszystko w porządku. Jak odmrażałam garczki z wodą, było jeszcze wszystko w porządku. I jak później poszłam z wodą, to on już był taki, jaki jest. No dostał leki przeciwbólowe. I wracamy.
something so fine in the way we've been spending life.
No chodź, dajemy, dajemy, chodź.
A day at a time.
No chodź, dajemy, dajemy, jeszcze kawałek.
I want you to know now, babe, that I'll still be here when you're older.
Sheila, odejdź. Sheila! Sheila!
And I'll still be feeling the same.
Natomiast ludzie generalnie uznają, że pies nie ma prawa okazywać agresji, bo jak okazuje, to jest złym psem. Tymczasem my jako ludzie okazujemy agresję na każdym kroku, krzycząc na siebie, pokazując różne gesty. Pestka jest ciekawym psem, ta brązowa sunia. Pestka do Was nie podejdzie, bo ja jeszcze mimo rocznego kontaktu z nią nie dotykam jej. Ona już była w momencie łapania psem takim półdzikim i została właśnie złapana na siłę. Miała wtedy szczeniaki. Przywieziono ją do schroniska, tutaj uciekła z auta i po raz drugi czekało ją łapanie na pętlę. Więc już to jeszcze bardziej pogorszyło jej stosunek do człowieka. Ona nauczyła się, że człowiek jest bardzo zły. To, co mi się udało z nią zrobić, właśnie wkładając ją do tego boksu, co też nie było proste, żeby ją tutaj przeprowadzić, bo ona była gdzie indziej, to to, że jest w stanie podejść do mnie na pół metra, obwąchuje mnie, ale po prostu unika jakiegoś kontaktu bliższego. Nie mogę jej jeszcze dotknąć, ale liczę na to, że za parę miesięcy się to uda.
For my mother, the sky refused to give me cover. It just cried to save my soul and laid out tomorrow. And so I look up at that morning sun and how till it give me some.
Zaraz złapiemy tamtego drugiego i panu pomogę, żeby z nią wyjść.
I look up at that morning sky and how until it's mine.
Idź sobie, szczęściaro! Idź! Idź sobie, do widzenia! Przyjemne, jak odchodzą. A zarazem takie trochę smutne. Bardzo ładnie pogodziła się.
A ile ona mniej więcej tak miała lat?
Siódemkę miała wpisaną w komputer, no więc to jest tak mniej więcej 6, 7. Bardzo grzeczna, bardzo taka posłuszna była, nie? Mówię, tak jak panu mówiłam, ona chyba gdzieś była u kogoś, nawet może w domu czy jak, bo niektóre komendy nawet tak jakby to jakby gdzieś tam kojarzyła, nie?
No na pewno przydatna rzecz, chociaż powiem panu szczerze, że szkoda tych zwierząt tutaj.
To nie jest ich prawdziwy dom, one tutaj czekają, siedzą, błagają o wyjście na spacery, żeby się zająć, dać trochę miłości.
To powinien być etap w życiu zwierzęcia, a nie docel. Czyli po prostu jest tutaj jakiś tam czas, znajduje właściciela i wychodzi sobie od nas, żeby to nie było dożywocie.
Myślę, że jest to swego rodzaju przystań dla tych psów, które nie mają się gdzie w danym momencie podziać. Generalnie schronisko powinno być miejscem przejściowym, nie domem, w którym te zwierzęta, no niestety zdarza się, że zostają w nim do końca życia. W pewnym czasie przychodzi taka świadomość, że jesteśmy tymi jedynymi osobami, które mogą je zabrać na spacer i te psy mogą wyjść poza schronisko, poza swój boks.
Written letters were all handed away to the devil for their filthy games. What's the reason? Are they all insane? My creator, can you hear me pray? She's got a friendship that wants to see her pay today, and no more Fridays, 'cause that's when friendship's in the way, and no more Sundays, 'cause that's when mama calls her name. She's got a friendship that's gonna bring her so much pain. Not much longer shall I feel this way. Must decide to leave from this place. We'll be together each and every day. The biggest lie was your embrace. She's got a friendship that wants to see her pay today, and no more.